Witam serdecznie Państwa, zapraszam teraz na bardzo szybką analizę bardzo ważnej rzeczy, która naprawdę może pomóc wiele w zrozumieniu rynku nieruchomości. Pokażę Państwu, jak cena nieruchomości wzrosła no 200% netto, 300% swojej wcześniejszej wartości. Rzeczywiście, że pokażę Państwu, że ceny nieruchomości średnio potrafią, powiedzmy, wzrastać po 100%, 90%, ale jest kilka myków, które także rozwieje wątpliwości co do drugiej rzeczy, którą próbuję wytłumaczyć, a jest to oczywiście ta rzecz, która mówi, że jeżeli coś jest za drogie, to nie wzrośnie po 100% czy po 90% w okresie 10 lat i jeżeli są sytuacje, w których są narzucane na to dodatkowe koszty. Tak więc proszę zobaczyć, szanowni Państwo, dzięki temu, że Wielka Brytania jest bardzo transparentna, możemy sobie tutaj wejść na Liverpool. Mamy Liverpool, szanowni Państwo, i tutaj mamy sytuację tej nieruchomości. Proszę zobaczyć, mamy nieruchomość, jest to czteropokojowa nieruchomość, jest to dom tarasowy, czteropokojowy z ogródkiem, z łazienką i proszę zobaczyć, o co tutaj wszystko, o co w tym wchodzi. To jest Liverpool i mamy sytuację, w której ta nieruchomość właśnie pokazuje bardzo wyraźnie, jak niby nieruchomości właściwie rosną, czy też w jaki sposób rosną. Proszę zobaczyć, ta nieruchomość pierwszy raz została sprzedana w 1999 roku za 30 tysięcy funtów. Dzisiaj 30 tysięcy funtów po dzisiejszym kursie to jest 150 tysięcy złotych. Następnie w 2003 roku rzeczywiście wzrosła dosyć dużo, bo aż 66% i została sprzedana za 49 900 złotych funtów, czyli na dzisiejsze 250 tysięcy złotych, ale dzisiaj mamy rok 2024, czyli 11 lat, 21 lat po ostatniej sprzedaży, a ta sprzedaż to było 49 900 funtów, a dzisiaj chcą tą nieruchomość sprzedać za 90 tysięcy, czyli nawet nie dwa razy więcej, jeżeli chodzi o okres 21-letni. Tak więc widzimy, szanowni Państwo, że ceny nieruchomości mogą rosnąć, no bo jeżeli sprzedadzą tą nieruchomość za 90 tysięcy funtów teraz, to widzimy, że od 99 roku rzeczywiście ta nieruchomość wzrosła no, dwukrotnie netto, 300 czy też 300% swojej wartości, do 300% swojej wartości z 30 na 90 tysięcy, więc zarobiliśmy 200% netto, plus zwróciło się nam 30 tysięcy, ale to było, proszę to zrozumieć, że to było 25 lat temu i o co tutaj teraz chodzi? Chodzi o to, że ta nieruchomość po prostu była tania w 99 roku, no i teraz została wystawiona za 90 tysięcy. To jest też pytanie, czy ją sprzedadzą, czy jej nie sprzedadzą. To też powstaje wielkie pytanie, czy ją sprzedadzą, czy też jej nie sprzedadzą, prawda? Bo jeżeli jej nie sprzedadzą za 90 tysięcy, to wcale nie będzie te 200%, ale o co chodzi? Oni chcą ją sprzedać za 90 tysięcy funtów, prawda?
I ta nieruchomość dalej widnieje na stronie, tylko ona potrzebuje lekkiego remontu. Dalej widnieje na stronie, jest duża, tylko o co chodzi? W Polsce poprzez błędne myślenie zaczęliby nam wpajać. Widzicie, bo w Polsce nie ma sytuacji, w której mamy dostęp do takich danych cen sprzedażowych, prawda? Nie ma historii, dlatego inwestuje się w nieruchomości bardzo dobrze w Wielkiej Brytanii, ponieważ masz dostęp do danych sprzedażowych, cen sprzedażowych. A w Polsce to jest generalnie specjalnie zakryte, żeby na tym zarabiały bardzo, bardzo, bardzo dużo zagraniczne banki i zagraniczni deweloperzy, żeby po prostu z całego narodu polskiego robiono frajerów. Taka jest rzeczywistość. No, Brytyjczycy z siebie nie robią frajerów. Taka też jest rzeczywistość pod tym kątem chociażby, prawda? Tak więc proszę zobaczyć, tak, wzrosła nieruchomość do 300% swojej ceny w danym momencie, jeżeli ją sprzedadzą za te 90 tysięcy, ale drodzy słuchacze, drodzy widzowie, musimy zrozumieć, że to jest 90 tysięcy, a 90 tysięcy to jest, wiecie, to jest trzysypialniowy dom plus living room, czyli duży pokój, salon, plus łazienka, plus kuchnia, prawda? I o co tutaj chodzi, że to jest 450 tysięcy złotych w Liverpoolu, w dużym mieście, prawda? W Liverpoolu, tam Liverpool, wiadomo, nie muszę mówić, co to jest Liverpool, jest Liverpool bodajże FC, tam Jerzy Dudek grał. I widzimy, to jest duże miasto, nadbrzeżne miasto, jest to miasto portowe, jest to duże miasto. No i co się dzieje? Mamy sytuację, że właśnie w takim dużym mieście no, nieruchomość wystawiona jest za 90 tysięcy funtów, czyli ile w danym momencie to jest na polskie złotówki? 450 tysięcy złotych, prawda? Jeżeli w danym momencie polska złotówka troszeczkę się umocniła do funta brytyjskiego, proszę zobaczyć, polska złotówka umocniła się do funta brytyjskiego, proszę zobaczyć, ile się umocniła. Umocniła się o 5 zł, znowu przed chwilą było 4,99, ale wystarczy, że troszeczkę złotówka spadnie. Wystarczy, że troszeczkę złotówka spadnie i co się wtedy stanie? No się stanie to, że jeżeli sprzedadzą na przykład za 85 tysięcy funtów tą nieruchomość, no i co się stanie? Stanie się to, że jeżeli złotówka się zawali, na przykład, przepraszam, funt brytyjski zawali się do 4,80, 4,70 czy coś takiego, 4,75, czyli jak był przez całe lata, no to będzie oznaczało, że cena takiej nieruchomości to jest 400 tysięcy złotych w kraju, szanowni państwo, w kraju, w którym są tańsze kredyty hipoteczne, 100 razy łatwiej się prowadzi, wiecie, 10 razy łatwiej prowadzi się działalność gospodarczą. Dla znacznej części społeczeństwa działalność gospodarcza jest o niebo tańsza, łatwiejsza, kredyty są 2 razy tańsze, bardziej są giętkie, flexible, można je sobie modelować, nadpłacać, robić, zamrażać, prawda, naprawdę jest to wszystko takie poukładane w porównaniu do tego, co mamy w Polsce, bo w Polsce generalnie widzicie, nawet nie mamy cen, więc człowiek nie jest w stanie ocenić takiej inwestycji. Po drugie, rynek kredytowy to jedno wielkie bagno zakłamane, no taka jest rzeczywistość.
Mówmy sobie wprost, jak jest. Ja nie rozumiem, dlaczego ktoś chciałby, żeby było tak, jak dalej jest. Ja nie rozumiem, dlaczego ktoś chce, żeby jego dzieci żyły w takim kraju z takim prawem jak Polska. No mówmy sobie wprost, dlaczego chcecie, żeby wasze dzieci były niewolnikami zagranicznych banków, zagranicznych deweloperów? Ja tego nie rozumiem, szanowni państwo, dlaczego dużo ludzi, nie mówię, że wy, no ale dużo ludzi właśnie tego chce, żeby dzieci, wnuki były niewolnikami pańszczyźnianymi i feudalnymi niewolnikami zagranicznych banków, zagranicznych deweloperów, a na sam koniec jeszcze poszli walczyć, nie wiem, za ukraińskich oligarchów. Przecież to jest wszystko jeden wielki joke. No ale widzimy, co tutaj się dzieje. Dzieje się tak, że rzeczywiście cena nieruchomości, no wywoławcza jest 90 tysięcy, czyli rzeczywiście wzrosła 300% 24 lata. Nie jest to 100% każdego roku, tylko powiedzmy troszeczkę mniej, no bo to jednak 25 lat temu było, prawda, czyli 2,5 dekady temu, więc wzrosła powiedzmy po 70% w skali roku, ale jej cena jest dzisiaj niska i jej cena była niska wtedy, prawda? Tak więc no o to chodzi, że dzisiaj nam się wmawia, no nam w mieście takim jak Liverpool, proszę zobaczyć, w mieście takim jak Liverpool powiedzieliby nam, że za taką nieruchomość w Polsce, w takiej lokalizacji, taką nieruchomość, że w Polsce za nią musisz dać, nie wiem, jakiś milion złotych, prawda, po to, a dlaczego to jest? Bo to jest napompowane, szanowni państwo, to jest napompowane. To jest napompowane nieodpowiednimi regulacjami, które pompują zagraniczne banki, zagranicznych deweloperów i tak dalej, i tak dalej. To jest generalnie jeden wielki humbug, jeżeli chodzi o polski rynek nieruchomości, ale widzimy, tak, że można zarobić, rzeczywiście można zarobić na przykład te 300%, powiedzmy 24 lata na takich nieruchomościach i widzimy tutaj tego przykład. Ale też jest pytanie, widzicie, no nie zawsze, bo w znacznym stopniu, szanowni państwo, pokazuję, że przecież te nieruchomości mają to do siebie, że bardzo często zwyczajnie, co by było, gdyby na przykład ta nieruchomość była wtedy sprzedana drogo, prawda, bo dzisiaj próbuje się nieruchomości sprzedać drogo i co by było wtedy, gdyby taką nieruchomość sprzedać drogo, czyli za ile, czyli co by było, gdyby ta nieruchomość wtedy była sprzedana na przykład za 50 tysięcy, tak, no to gdyby w 99 była sprzedana za 50 tysięcy, no to potem była w 2003 sprzedana za 50 tysięcy, a dziś za 90, to nawet nie jest 100%, prawda? Widzimy, jakie się robią różnice i mówmy sobie wprost, gdyby myśląc tym tokiem, który nam się wpaja, no szanowni państwo, jeżeli, no, to w Polsce ceny nieruchomości nie mogą tak rosnąć, jeżeli one są przecenione. Oczywiście one mogą rosnąć, jeżeli będziemy je pompować, ale Polska będzie biednieć, Polacy będą się rozpadać i tak dalej. Polska będzie się rozpadać, bo w sytuacji, w której widzicie, no w kraju, w którym zarabiasz dalej teoretycznie 3 razy więcej, teoretycznie, No w Wielkiej Brytanii dalej nominalnie ludzie zarabiają nawet po 3 razy więcej, wiecie, podatki są niższe, kredyty są tańsze, a nieruchomość za 450 tysięcy, co prawda do remontu, do remontu, no ale w Polaku się wpaja, że za coś takiego mają dawać 1 000 000 złotych, co jest jakimś kuriozum bezsensownym, że do Polaków w Polsce oczywiście, co jest, ja nie wiem, ja naprawdę nie wiem, jak można wpajać ludziom coś takiego, a jeszcze w to wierzyć, to jest problem, prawda? Bo jeżeli ty wpajasz komuś coś takiego, że ma kupować, no to ewentualnie on straci, nie ty stracisz, ty zyskasz na takim, przepraszam, człowieku, który tego nie rozumie, jest nazwa na takiego człowieka, ale tamten człowiek straci, prawda? Więc ja nie rozumiem, tu mamy wszystko na liczbach, szanowni państwo, wystarczy przestać pompować ceny nieruchomości, dalej będzie można budować nieruchomości, właśnie dlatego nieruchomości się w Polsce nie buduje, bo one są drogie, dlatego w Polsce rynek nieruchomości stoi, rynek budowlany, bo te nieruchomości już są zwyczajnie za drogie, są za bardzo napompowane i rynek się nie rusza, prawda? Gdyby to jest taka zwykła podstawa, gdyby chleb był drogi, to po prostu by go nikt nie kupował, każdy by zaczął sobie ten piec, chleb pieca, gdyby był zakaz pieczenia chleba, tak jak jest w znacznym stopniu zakaz budowania nieruchomości w Polsce, bo generalnie ludzie z tego sobie nie zdają sprawy, ale jest zakaz przecież budowy nieruchomości w Polsce, przecież nie możesz sobie kupić ziemi, pójść i wybudować nieruchomości, tak? Musi być to odpowiednia ziemia, musi to, musi tamto, prawda? A jeżeli chodzi o ceny budowlane i tak dalej, to też jest problem, no bo to jest wszystko trzymane w ryzach, tak? Bo wystarczy, że jakiś wielki deweloper wykupi pewną produkcję, no i cena zaraz idzie do góry i tak dalej, i tak dalej, a jak jest zmowa na rynku, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Widzicie, dlatego, że polski rynek nie jest transparentny, polski rynek nie jest wygodny, polski rynek jest pompowany i to jest kłamstwo, że rynek na przykład Wielkiej Brytanii jest pompowany także, no na przykład takimi małymi ruchami, które pokazują właśnie cenę nieruchomości. Ten rynek jest dla człowieka kupującego bardziej transparentny i on wie, no bo widzicie, bo dla mnie to jest, dla mnie brak ceny nieruchomości, ostatniej ceny nieruchomości jest jak, nie wiem, nie wiedzieć, ile kosztuje na przykład Mercedes, prawda? Na przykład popatrzmy, idziecie, kupujecie Mercedesa używanego, no ale właściwie to nie wiesz, ile kosztuje nowy, prawda? I <laughs> to jest jakaś totalna bzdura, wiecie, to jest jakiś obłęd generalnie, tak, to jest bez sensu, prawda? Przecież masz historię tych cen, tego wszystkiego, tak samo idziesz na giełdę, no to wiesz, ile kosztuje przecież, ile kosztowały akcje przed chwilą, idziesz, chcesz kupić złoto, no bo to możesz sprawdzić ceny złota, ceny kruszców, ceny wszystkiego, srebra i dlatego ludzie wiedzą, kiedy inwestować, a z nieruchomościami w Polsce jest tak, że nawet generalnie u nas bardzo ciężko o dobre, w ogóle nie ma dobrych tych House Price Index w ogóle jest do bani, to jest polski House Price Index, w ogóle podawanie, to jest wszystko takie poukrywane, to wszystko jest takie, wiecie, naprawdę Byle tylko każdy każdego przydziobał. O, to jest, każdy każdego chce w Polsce przydziobać, nakłamać, oszukać właściwie, no bo moim zdaniem niepodawanie to jest jedno wielkie oszustwo. Niepodawanie cen, szanowni państwo, moim zdaniem to jest jedno wielkie oszustwo, mówmy sobie wprost, to jest jedno wielkie oszustwo. Dlaczego nie możemy sobie, szanowni państwo, podawać cen? To jest oszustwo moim zdaniem i tyle, tak? Jeżeli można potem podawać, czy gdzieś można podawać, czy gdzieś można uzyskać ceny takich nieruchomości przy większych problemach lub mniejszych, no to można też je podawać. Dlatego widzicie, no Polska generalnie nie ma żadnej przyszłości, mówmy sobie wprost, takie większej, bogatszej i tak dalej, bo ludzie po prostu zwyczajnie nawet nie rozumieją takich podstawowych prawideł bycia takim, wiecie, decent, taką decent osobą, taką, wiecie, taką chociażby, wiecie, uczciwą. Dlatego widzicie, no to można pompować, robić z ludzi głupków, prawda, że cena nieruchomości wzrosła 100%, nie, tam w rok i przyjdzie taki kupi i ona się zaraz zawali z powrotem do tego. To jest bzdura, prawda, a przyjdzie waluator, prawda, czyli ten, co ocenia cenę nieruchomości, on rzeczywiście to przyklepie, a potem jak ty masz go pozwać, prawda? No jeżeli ty bierzesz takiego człowieka, który robi valuation, czyli sprawdza cenę twojej nieruchomości, wycenia twoją nieruchomość i taka osoba wycenia twoją nieruchomość i on wyceni na przykład twoją nieruchomość na 1 000 000 złotych albo na 2 miliony złotych i ty kupisz na przykład za 2 miliony złotych jakąś nieruchomość, no i się okazuje, że ona po tygodniu straciła, na przykład kupujesz za 1 000 000 złotych i ona okazuje się, że za 2 miesiące jednak ktoś tą nieruchomość wycenia, na przykład, znaczy się ceny nieruchomości się zawaliły i kto inny wycenia tą nieruchomość na 600 tysięcy złotych, prawda? To jak to jest, że jednego dnia można wycenić na milion, a drugiego dnia można wycenić na 600 tysięcy, prawda? Te wyceniane nieruchomości to jest jeden wielki taki humbug, który akurat się robi pod sytuację kredytową, a nie, no kredytową, no właśnie nie ma w znacznym stopniu nie ma generalnie możliwości, znaczy generalnie rynek nieruchomości jest zakłamany, bo nawet widzicie, nawet w Wielkiej Brytanii czy w krajach anglosaskich, no wycenia się ceny nieruchomości w stosunku do tego, co się w danym momencie na przykład dzieje, prawda, a nie jak cena nieruchomości jest napompowana. O to chodzi, prawda? O to chodzi, szanowni państwo. W Polsce dlatego się nie da, szanowni państwo, nie da się po prostu wyceniać dobrze nieruchomości. Będziemy robieni Jak ostatni frajerzy. Popatrzcie, na dole macie nawet recent sold prices, widzicie? Na dole nawet mamy recent sold prices, nie wiem, czy akurat tam były jakieś sprzedane. Można sobie wejść, no i widzimy, proszę zobaczyć. Jakaś nieruchomość tu została sprzedana za 93, tu była sprzedana za 99, tu była sprzedana za 132 tysiące. Widzicie, wszystkie nieruchomości, wiecie, po pół miliona złotych, tak? Tu za 98. Tutaj proszę zobaczyć, za 92, za 100, za 90, proszę zobaczyć, całe domy po pół miliona złotych, tak, w Liverpoolu, no i tyle, pół miliona złotych, tak, a nam się wpaja, że mamy <laughs> brać milion złotych na 10%, oddasz za to, wiesz, 3 miliony funtów w 40 lat, ogrzewać to drogim gazem ze spółki Skarbu Państwa, czy tam spółki jakiejś tam, nie wiem, miastowej, owej, srakiej, owakiej, prawda, w których zasiada 39 polityków i ich pomagierów z ich rodzin, prawda? No to jest, Polska to jest jedno wielkie kłamstwo, mówmy sobie wprost, a jak kłamstwa ukryć? No nie mówić ludziom, nie podawać danych, żeby ludzie byli głupi i tyle, tak? No, jeżeli ludzie nie mają danych, jeżeli ludzie nie są w stanie mieć danych, informacji, wiadomości, no to nie wiedzą, skąd mają wiedzieć, szanowni państwo. Widzicie, funcik spadł do 4,99, więc te nieruchomości są jeszcze tańsze, licząc w złotówkach. Pozdrawiam, zapraszam do udostępniania tego filmu na swoich social mediach, na Facebooku, na Twitterze, wyślijcie, szanowni państwo, w Messengerze, WhatsAppie, bo się w Polsce po prostu zwyczajnie nic nie zmieni. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, cześć.